Siemanko, siemanko, takiej ewolucji jeszcze nie mieliśmy w tej edycji gry. Nazywa się ona Elitarny Poziom i Elitarny Poziom 2, ponieważ dostaliśmy dwie takie same ewolucje, z tym, że one się delikatnie różnią, aczkolwiek jeśli chodzi o kwestię ceny, to się różnią diametralnie, ponieważ elitarny poziom kosztuje 500 tysięcy monet bądź 1500 FIFA Pointsów. Tak, nie przesłyszeliście się, 500 tysięcy monet, a jej odpowiednik, czyli elitarny poziom drugi, jest darmowy. Zanim opowiemy sobie o różnicach między tymi ewolucjami, sprawdźmy, co daje ten upgrade. Przede wszystkim ewolucja jest przeznaczona dla kart srebrnych o maksymalnym overallu 74 i dostajemy naprawdę potężny boost. Większość kart po prostu otrzymuje overall już 99 z większością statystyk właśnie na 99 i do tego kilka styli gry z plusem i wymaksowane gwiazdki. Przede wszystkim dostajemy zagrania z fałsza, premię do sprintu z plusem, podania na dobieg, technikę z plusem, szybkie podania, pracowitość w ataku wysoką, styl gry również zwykły, niezłomny i styl gry z plusem strzelec finezyjny i walka w powietrzu również z plusem. Tak więc bardzo dobre playstyle dla napastników, czy to takich, którzy strzelają po prostu finezyjnie, czy też walczących o główki. No i słuchajcie, musimy sobie opowiedzieć właśnie o różnicach, jakie tutaj zastosowało EA w tych ewolucjach. No różnica to jest 500 tysięcy monet, także bardzo, bardzo duża, aczkolwiek moim zdaniem ta darmowa ewolucja jest jednak bardziej, bardziej korzystna z tego względu, że przede wszystkim w tej płatnej ewolucji mamy do rozegrania 8 spotkań i te 8 spotkań tak naprawdę możemy rozegrać sobie w Squad Battles, z czego tylko 2 trzeba wygrać, resztę możemy po prostu rozegrać. A jeżeli chodzi o tą darmową wersję tej ewolucji, no to tutaj tych spotkań jest już troszeczkę więcej, bo aż 18, z czego nie wszystkie możemy rozegrać w Squad Battles. Kilka meczy musimy rozegrać w meczach Rivals bądź Mistrzostw FUT. Tak więc jest troszeczkę ciężej, żeby właśnie ukończyć tą ewolucję w wersji darmowej i moim zdaniem właśnie EA tutaj testuje sobie, na co może sobie pozwolić właśnie jeśli chodzi o ewolucję pod kątem następnej edycji. Chcę pewnie przetestować, ile osób wyda tyle monet, żeby zagrać kilka meczy mniej i mieć szybciej tą kartę ukończoną, czy jednak ludzie bardziej pójdą w stronę właśnie tych darmowych ewolucji kosztem właśnie czasu, jaki trzeba spędzić na ukończeniu tej ewolucji. Tak naprawdę w tym przypadku jest to tylko 10 spotkań, także nie jest to jakoś bardzo, bardzo dużo. No i jak zwykle znalazłem kilku zawodników, którzy idealnie pasują właśnie do tej, czy to płatnej, czy darmowej ewolucji, bo tutaj pasują ci sami zawodnicy, a że ulepszamy tutaj srebrne karty, to raczej nie będą to znani zawodnicy, aczkolwiek dwóch takich znalazłem, których raczej powinniśmy kojarzyć, gdyż będą to Polacy rodacy. Także zapraszam do oglądania, tylko szybkie słowo od partnera naszego kanału. Jeśli chcesz kupić monety do EA FC 24 w szybki i bezpieczny sposób, u7buy.com to najlepsze miejsce w internecie. Monety otrzymacie już 10 minut od zamówienia. Pamiętajcie, aby wpisać kod KLIP, aby otrzymać 6% zniżki. Link w opisie. A więc pierwsza karta na liście to Marco Mancosu. Jest to zawodnik z Włoch, który po upgrade'zie ma już 98 tempa, 98 strzelania, 99 podań i 99 Dribbling oczywiście gwiazdki 5 na 5, wszystkie karty mają tutaj gwiazdki 5 na 5 wymaksowane, playstyle oczywiście też wszystkie, o których mówiłem na początku. Oczywiście nie będę godzinami opowiadał o tych zawodnikach, ponieważ nimi nie grałem, nie będę tego ukrywał, ale statystyki robią naprawdę wrażenie. Kolejny zawodnik to Dani Raba, jest to Hiszpan, który po upgrade'zie ma 99 tempa, 96 strzelania, 99 podań i 99 dribbling. Wszystkie inne statystyki tak jak na poprzedniej karcie, czyli gwiazdki i wszystkie style gry również te same. Także no kolejny, kolejny rzeźnik, z tym, że ten może akurat grać również na prawym skrzydełku bądź na prawej pomocy. Kolejny zawodnik to Mata, czyli napastnik, który może również grać na lewej pomocy i po upgrade'zie ma 99 tempa, 98 strzelania, 97 podań i 98 dribbling i gwiazdki oczywiście 5 na 5 i dosyć dużo fizyczności, także naprawdę kolejny, kolejny rzeźnik nam się tutaj kroi. Kolejny Hiszpan na liście to Abdon Prats. Pierwszy o nim słyszę, ale ma super wąsik. Po upgrade'zie ma 99 tempa, 98 strzelania, 95 podań i 98 dribbling. No i co tu dużo powiedzieć, no wygląda na Meksykanina bardziej niż na Hiszpana, ale z tymi statystykami mógłby spokojnie reprezentować Hiszpanię w Mistrzostwach Europy. Kolejna karta, tym razem mamy Argentyńczyka, jest to Lisandro Lopez, który po upgrade'zie ma 99 tempa, 97 strzelania, 99 podań i 99 dribbling. Może grać na lewym skrzydle jako SPO również, tak więc kilka opcji do wyboru, jeśli szukacie takiego zawodnika na którymś z tych pozycji, to też będzie świetny. No i tu mamy troszeczkę gorzej, Siebe Schrijvers, chyba tak się to wymawia, nie mam pojęcia, pewnie się pomyliłem. Tutaj mamy Belga, który również może grać jako środkowy pomocnik i tutaj ma 99 tempa, 97 strzelania, 99 podań i 99 dribbling, 80 fizyczność i 72 defensywy, także w obronie również coś tam pomoże. Kolejny rzeźnik w tej ewolucji to Valère Germain, Francuz tym razem i tutaj po upgrade'zie ma 99 tempa, 97 strzelania, 99 podań i 99 dribbling. Co tu dużo mówić, no po prostu kolejny, kolejny rzeźnik na ataku. Żeby nie było, że sami faceci, mamy tutaj kobietę, Natasja Lane. Jest to Niemka, która po upgrade'zie ma 99 tempa, 98 strzelania, 96 podań i 99 dribbling. Także biorąc pod uwagę fakt, że ma 1,68 m wzrostu, czyli mniej więcej tyle co Messi, to ten dribbling musi być naprawdę niesamowity. No i przechodzimy do Polaków, rodaków. Pierwszym z nich jest Bartosz Nowak z Rakowa Częstochowa i tutaj po upgrade'zie ma 98 tempa, 96 strzelania, 99 podań i 98 dribbling. A jeżeli macie jeszcze aktywną ewolucję do zrobienia założyciela Futties, to tutaj możecie najpierw go wrzucić właśnie do tej ewolucji założyciela Futties i dopiero do tej dzisiejszej ewolucji i wtedy ma już 99 tempa, 97 strzelania, 99 podań i 99 dribbling. Także troszeczkę lepsze stacy niż za tym pierwszym razem. A drugi z Polaków to Adam Buksa. Jeszcze tutaj ma kartę z Lens, aczkolwiek już się przetransferował, ale tutaj po upgrade'zie ma 99 tempa, 97 strzelania, 92 podań i 96 dribbling, 90 fizyczności. W dodatku ma 1,93 m wzrostu, także jeśli chodzi o główki, to tutaj z tym skillem walką w powietrzu będzie naprawdę mógł dużo bramek nastrzelać właśnie z górnych piłek. I tutaj sytuacja z nim jest podobna jak z Nowakiem. Jeżeli nie wykorzystaliście jeszcze ewolucji założyciela Futties, to możecie najpierw buksę do niej wrzucić, a dopiero potem do tej dzisiejszej ewolucji i macie jeszcze +1 praktycznie do wszystkich statystyk. Także ten Buksa naprawdę wygląda solidnie, nawet bez tej założycielskiej również wygląda na prawdziwego rzeźnika. Dajcie znać w komentarzu, którego zawodnika wy wybracie właśnie do tej ewolucji, a na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia. Na razie, cześć.